Witamy Państwa serdecznie w Smakach Polskich. Dzisiaj pokażemy, wspólnie przyrządzimy wspaniały, cudowny polski deser jabłko w szlafroku. Do tego będziemy potrzebować ciasta, które nie do końca jest francuskie, można je określić półfrancuskim i też metoda, którą będziemy Państwu starali się dzisiaj zaprezentować, ta jest dużo prostsza niż ta klasyczna, nie wymaga tyle wysiłku fizycznego. Najpierw czterysta gram mąki i tyle samo masła. I to dobrego masła.
Nie, nie, nie.
Takiego masła, które no, na pewno jest masłem i nie zawiera innych tłuszczy w sobie. Odkładamy tutaj mniej więcej dziesięć procent tej mąki z tej porcji, o której mówiłem, z tych czterystu gram.
czterysta gram.
Do tego dajemy jedno jajko i do tego jeszcze potrzebujemy kieliszek tego, co to w telewizji się głośno nie mówi. Bardzo dobre, jak to jest naprawdę wysokoprocentowy alkohol. No i te, z tego rozrabiamy, z tego rozrabiamy ciasto, mając do dyspozycji jeszcze wodę. Mamy już wcześniej przygotowane jabłka, obrane z gniazd nasiennych, wydrążone w środku i musi to być odmiana takich kwaśnych, znakomitych polskich jabłek typu Antonówka, Szara Reneta, a więc te jabłka, które są też najbardziej właściwe do jabłecznika polskiego. No i teraz właśnie tutaj zagniatamy to ciasto, a za chwilę będziemy zagniatać drugie ciasto, ponieważ cała sztuka polega na tym, że będziemy mieli dwa rodzaje ciasta, które po wyrobieniu zamkniemy w zimnym, w lodóweczce na około godzinę, bo tyle, tyle potrzeba, żeby można oczywiście dłużej, żeby ono jakby doszło do swojej jakości. A więc mamy tutaj już to ciasto, jeszcze troszeczkę wody. Ciasto się trzeba ładnie zagnieść. I teraz to już, te, teraz to już to jest to ciasto takie, o, bardzo ładne. I będziemy je, o, jeszcze trochę mąki i już wyrobimy je tak już do końca. I bardzo ładnie już ono rzeczywiście jest do tej konsystencji, jaka powinna być. I będziemy mieli jedno ciasto i za chwilę będziemy z tego, z tych samych składników, tylko w innych proporcjach, robić drugie ciasto. Ciasto zawijamy sobie w folię i ciasto będzie wędrować nam do lodóweczki. I tu, proszę Państwa, mamy jedną dziesiątą tej mąki, tych czterystu gram. No i tutaj mamy, jak widać, dwie kostki masła.
Też czterysta gram.
Też czterysta gram, bo to kostki te po, po dwieście. No i teraz z tego też trzeba będzie zagnieść i to takiego właśnie typowego Francuza, czyli, czyli mąka i masło. O, tu bierzemy folię, następny plasterek Tak, tylko to już ciasto to rozsmarowujemy na warstwę, bo będziemy potem te warstwy ze sobą przekładać. I to, i to jest właśnie ta, ten, ta, ta trudność, którą tutaj sobie ułatwiamy.
Pierwsze ciasto robimy z czterystu gram mąki, czterystu gram masła, jednego jajka, kieliszka alkoholu i wody. Aby zrobić drugie ciasto, z poprzedniej proporcji odbieramy dziesięć procent mąki i dodajemy czterysta gram masła. Całość zagniatamy.
A teraz, drodzy Państwo, po tej godzince, a jak jest ciepło, to jeszcze będziemy musieli to ciasto cały czas po przewałkowaniu z powrotem do lodówki wkładać. No tu akurat dzisiaj jest chłodno, więc mi się wydaje, że tej potrzeby nie będzie, ale na tym polega ta cała sztuka ciasta francuskiego, że to ciasto musi być przekładane, bo to jest ta warstwa tłusta z tą warstwą mniej tłustą i to właśnie sprawia, że te ciasta nawet półfrancuskie mają taką strukturę blaszkowatą. No i tutaj teraz rozwałkujemy tą, to ciasto, które robiliśmy z przewagą mąki, tą z jajkiem. I na, te, na to ciasto, które powinni, powinniśmy rozwałkować w kwadrat, podobny do tego, położymy tą warstwę, w której właściwie to jest masło i z odrobiną mąki. No i teraz będziemy z tego robić tak zwane koperty, bo to jest ta cała sztuka tego ciasta. Oczywiście można kupić francuskie ciasto gotowe dzisiaj, to nie jest jakiś problem. Teraz drugie masełko z lodóweczki, te takie, bo właściwie tutaj można mówić o maśle, bo cóż, mąki to tu jest tylko dziesięć procent. No i teraz właśnie będziemy przewałkowywać i będziemy, drodzy Państwo, tą czynność powtarzać wielokrotnie. Im więcej będzie tych czynności, tym bardziej to ciasto będzie właściwe, będzie takie blaszkowane. No i ja myślę, że ono już temperaturę ma zbyt wysoką i trzeba znowu je do lodóweczki włożyć. I drodzy Państwo, tak niestety żmudnie robi się ciasta francuskie.
Pamiętajmy, aby przed rozwałkowaniem oba ciasta dobrze schłodzić. Minimum to godzina w lodówce.
I tutaj mamy z lodóweczki to ciasto, jeszcze go lekko rozwałkujemy i to już jest to ostateczne ciasto do tego, żebyśmy jabłka nafaszerowane zawijali, żeby powstał ten deser jabłka w szlafroku. Oczywiście robienie francuskiego ciasta nie jest rzeczą ani łatwą, ani prostą. I teraz rozwałkujemy to nasze ciasto tak, żeby chociaż w tej proporcji nam się zmieściły jabłuszka, ale jednocześnie będziemy musieli sobie tutaj zrobić taką mieszaninę cukru, bo tu mamy cukier, To ja go tu wsypię, to jest tym. Tu mamy cynamon, bo tu cynamonu trzeba sporo, bo to jest właśnie takie ciasto, które to, to, to lubi. O, i, i teraz oprócz tego dodamy rodzynek. Też nie za dużo tych rodzynek, bo bardzo często jest taki błąd, że za dużo się daje. No i teraz postawimy sobie tu jabłko, prawda? I teraz go będziemy tak nasypywać tym, tą nadziewką, ona się rozpuści.
Faszerować.
No i będzie naprawdę czymś takim bardzo znakomitym. Dobrze, i teraz weźmiemy sobie drugie jabłuszko. O, postawimy tutaj. Tak, i też nadziewamy go tymi słodyczami wspaniałymi.
Jeszcze jedno.
Tu mamy o trzecie jabłko, o, a tutaj postawimy czwarte jabłko i wtedy do tych dwóch następnych to przyniesiemy następną porcję z lodówki ciasta. Teraz radełkiem wykrawamy. Tak. I teraz w drugą stronę. No i będziemy zawijać.
Jeszcze trzeba jajkiem końcówki, bo żeby się pokleiło nam.
Tak, tutaj jeszcze zawsze te rozbełtane jajko przy, przy pracach piekarniczych to są, jest bardzo ważne. O i dlatego w szlafroku, bo się go tak fajnie zawija. Widzą Państwo, to jest właśnie ten, ten sposób owinięcia, opatulenia tych naszych jabłuszek w ciasto. No i będziemy to przesmarowywać i będziemy układać to od razu na blaszce. O, proszę bardzo. Jedno jabłko i za chwilę będzie to miało to jabłko towarzystwo. I tutaj widelcem jeszcze zrobimy takie u góry dziurki. Pokłujemy te nasze jabłko, żeby ta woda, która jest, ona nam po prostu miała ujście, żeby nie rozsadziła nam tego szlafroczka. No i teraz, drodzy Państwo, do piekarnika.
Nasze jabłka pieczemy około trzydziestu minut w dwustu stopniach Celsjusza.
Zapach świeżo pieczonego ciasta wokół z taką nutką cynamonu to jest znak, że wszystko już gotowe, że nasze jabłka wspaniale się upiekły. Teraz cukier puder i to też obficie się tak pięknie obsypuje. No i będziemy Państwu ten wspaniały polski deser, jabłko w szlafroku, proponować.